Dobry wieczór, Paula Borowska, witam Państwa ponownie. Są cichymi bohaterami, dlatego warto o nich mówić głośno. Opiekunowie osób przewlekle chorych, ale też seniorów 12 lutego mają swój dzień. Pytanie tylko, czy mają powody do świętowania. O tym porozmawiam z Anną Nowak, prezes Stowarzyszenia na Rzecz Dzieci i Dorosłych z Mózgowym Porażeniem Dziecięcym Żurawinka. Witamy Panią serdecznie.
Dobry wieczór, witam serdecznie.
Dziś obchodzimy Ogólnopolski Dzień Opiekuna. Proszę powiedzieć, opiekun, czyli kto? Jakbyśmy tę osobę zdefiniowali? Czy to musi być opieka 24 godziny na dobę, czy po prostu kiedy mamy kogoś, kim przez kilka godzin dziennie się opiekujemy? Jak to w ogóle prawnie wygląda?
Trudno mi powiedzieć, jak to wygląda prawnie. Ja mogę powiedzieć, jak to wygląda z mojego doświadczenia jako matki, opiekunki dorosłej osoby z mózgowym porażeniem dziecięcym, która jest zupełnie zależna od wsparcia i pomocy drugiej osoby. I mogę też powiedzieć z obserwacji, ponieważ nasze stowarzyszenie, funkcjonując ponad 30 lat, na co dzień wspiera rodziny, które świadczą właśnie taką całodobową pomoc swoim dorosłym, mniej lub bardziej samodzielnym dzieciom. Natomiast opiekunowie to osoby w różnej sytuacji. To są osoby, które opiekują się swoimi współmałżonkami, dziadkowie, którzy opiekują się swoimi wnukami z różnych powodów przebywającymi pod ich pieczą. To są właśnie rodzice dorosłych, niesamodzielnych swoich dzieci. Jak wygląda ta opieka? Wszystko zależy od tego, na ile samodzielna jest ta osoba z niepełnosprawnością. My doświadczamy opieki całodobowej, dzień i noc. Zaspokajamy podstawowe potrzeby naszych dorosłych, niesamodzielnych dzieci, czyli karmimy, poimy, ubieramy, kąpiemy, przenosimy w sytuacji, kiedy jest to osoba również z niepełnosprawnością ruchową. Po prostu robimy wszystko. Jesteśmy rękami tych osób, nogami tych osób. Żyjemy dwa razy. Każdą czynność wykonujemy dwukrotnie. Właściwie cały dzień i cała noc na czuwaniu. Tak wygląda nasze życie. Nie mamy systemowego wsparcia. Wszystko, z czego korzystamy, to są albo krótkotrwałe projekty, albo po prostu pomoc rodziny, pomoc sąsiadów, pomoc przyjaciół.
Czyli tak naprawdę to jest jak praca na pełen etat, można by powiedzieć. Jak wynika z badania przeprowadzonego na zlecenie Fundacji Nutricia, ponad połowa badanych Polaków, 61%, Zna bądź poznała osobiście osobę, która zajmuje się lub zajmowała bliskim, czy seniorem, czy osobą przewlekle chorą. Z kolei blisko 28% Polaków opiekowało się nieodpłatnie osobą przewlekle chorą. To oznacza, że tak naprawdę to dotyczy ogromną rzeszę ludzi. Albo my sami kiedyś się kimś opiekowaliśmy, albo może nas to jeszcze czeka, albo znamy kogoś takiego. To naprawdę dotyczy dużą grupę osób, prawda?
To prawda. Myślę, że każdy z nas na jakimś etapie życia doświadczy tego jako beneficjent, beneficjentka takiej pomocy, ale właśnie jako osoba świadcząca pomoc i wsparcie. Także wydłuża się w tej chwili nasz czas życia. Dożywamy lat długich, ale nie zawsze w pełnej sprawności i zdrowiu. Także no to tak właśnie jest, jak pani redaktor powiedziała.
Więc to tym bardziej oznacza, że ta pomoc systemowa, pomoc ze strony państwa powinna być duża, bo to dotyczy prawie każdego z nas, tak jak pani powiedziała, być może każdego z nas na jakimś etapie to spotka, bo jak nie mamy chorych, niepełnosprawnych dzieci, to może będziemy się opiekować rodzicami. Różnie to w życiu bywa, prawda? Proszę więc powiedzieć pani z własnego doświadczenia, jak pani ocenia to, jak się żyje takim opiekunom jak wam tutaj w Polsce, w naszym kraju? Jakie jest wsparcie?
To jest bardzo trudne pytanie, ponieważ właściwie wszystko, o co pani mnie zapyta, spotykało się z mojej strony odpowiedzią nie ma, niewystarczająco, mało. Sytuacja jest bardzo trudna. Jedyne właściwie wsparcie, jakie się pojawiło w ostatnich latach, to tak zwana możliwość skorzystania z opieki wytchnieniowej. Ona nie jest dla wszystkich, jest finansowana ze środków rządowych, samorządowych, ale niestety jest niewystarczająca, zbyt krótka, nieosiągalna, czasami świadczona w miejscu zamieszkania, czasami z możliwością krótkiego pobytu tej osoby, która wymaga pomocy poza miejscem zamieszkania. Ale to naprawdę, to się wszystko dzieje w ramach projektów, które trwają przez parę miesięcy w roku. Nie wszyscy z tego dobrodziejstwa mogą skorzystać. Natomiast opieka asystencka, o której też jest głośno, ona w tej chwili proceduje się w nowej ustawie, która ma powstać. No, mamy nadzieję, że po prostu wypełni tą wielką lukę, bo w tej chwili ze wsparcia asystenckiego korzysta też niewielka ilość osób z niepełnosprawnościami, a więc też i opiekunów jest mało wyręczanych przez pomoc asystentów. No, czekamy na te wszelkie rozwiązania z wielką nadzieją. W moim przypadku już prawie 40 lat, więc naprawdę tej cierpliwości trochę zaczyna nam brakować, a z racji upływu czasu, wieku, No sami stajemy się jako opiekunowie osobami właśnie w wieku senioralnym, sami zaczynamy wymagać i potrzebować pomocy i wsparcia. Jest to bardzo trudne. Nasza grupa jest grupą mocno wyeksploatowaną, dlatego że nie jesteśmy w stanie z powodu świadczenia tej całodobowej opieki wyjeżdżać do sanatorium, korzystać z zabiegów, leczyć się, korzystać z profilaktyki. No a po prostu, tak jak mówiłam, czasami to czuwanie i pomoc również fizyczna trwa prawie całą dobę, więc sytuacja jest bardzo trudna. Właśnie z inicjatywy kilkunastu organizacji pozarządowych i takich grup, ruchów społecznych dzisiaj prowadzimy taką akcję pod auspicjami inicjatywy Nasz Rzecznik i hasłem naszego dnia, tego właśnie, który dzisiaj trwa, jest hasło Póki my żyjemy. I zawiera ono dużo goryczy, smutku i też mało nadziei, bo jesteśmy przekonani o tym, że tak długo jak żyjemy, my opiekunowie, to osoby, które pod tą naszą opieką przebywają, wsparcie, które udzielamy, no jest po prostu uwarunkowane naszą kondycją, naszym zdrowiem i naszym życiem. Boimy się o przyszłość osób, którymi opiekujemy się na co dzień, ale również zdajemy sobie po prostu sprawę, że nasze siły są na wyczerpaniu.
No właśnie też chciałam do tego hasła <clears throat> nawiązać, przepraszam, i do tego, o czym pani mówi, bo bardzo często się słyszy od opiekunów dorosłych osób z niepełnosprawnościami, że mówią, że oni najbardziej boją się tego, co będzie z ich dziećmi, kiedy to oni umrą jako pierwsi. To rzeczywiście jest taka duża obawa opiekunów.
Proszę panią, powiem w ten sposób. Kładę się wieczorem spać z lękiem, czy obudzę się rano, a rano boję się, czy przeżyję kolejny dzień. Strach, obawa, brak poczucia bezpieczeństwa towarzyszy nam zawsze, w każdej chwili.
<clears throat> Czy wy się czujecie zaopiekowani przez państwo? <clears throat>
Nie. Nie ma w tej chwili w Polsce działającego systemowego wsparcia osób z niepełnosprawnościami i nie ma też takiego systemowego wsparcia dla osób świadczących opiekę. Nie czujemy się zaopiekowani.
Jeżeli chodzi... Tak, proszę dokończyć.
W dużej mierze tą lukę ogromną zapełniają swoimi działaniami organizacje pozarządowe, które po prostu sztukują, organizują różnego rodzaju formy wsparcia, wytchnienia, ale to jest kropla w morzu potrzeb.
Jeżeli chodzi o świadczenia, też przez bardzo długi czas opiekunowie nie mogli pracować dodatkowo, bo wtedy mogliby te świadczenia stracić. To jest sytuacja, która
Nadal tak jest. Nadal tak jest.
nadal tak jest.
Opiekunowie korzystający ze świadczenia pielęgnacyjnego tylko w przypadku, kiedy są rodzicami osób nieletnich, czyli dzieci, mogą łączyć świadczenie pielęgnacyjne, pobieranie świadczenia pielęgnacyjnego z pracą zawodową. W momencie, kiedy ich dziecko, pomimo że no tylko metrykalnie najczęściej staje się ono osobą dorosłą, niestety opiekun traci możliwość korzystania ze świadczenia pielęgnacyjnego, jeśli nie miał przyznanego tego świadczenia bezterminowo.
Czy to jest coś, co też zatrzymuje was w domu i ogranicza wam też taką możliwość dorobienia, taką też możliwość niezależności?
No na pewno. Świadczenie pielęgnacyjne wynosi obecnie, nie wiem, w tej chwili od 1 stycznia, jest to około 3000 złotych, natomiast też nie zawsze chodzi o te pieniądze, tylko właśnie chodzi o tą możliwość wyjścia z domu, po prostu zmiany środowiska. To jest też takie przeciwdziałanie wykluczeniu społecznemu, ponieważ no tą opiekę najczęściej sprawuje się i świadczy w miejscu zamieszkania. Więc no na pewno jest to ogromnie, ogromnie ograniczające i wykluczające. Poza tym doszło do takiego pewnego rozłamu w grupie opiekunów, bo są oni podzieleni na opiekunów dzieci do 18 roku życia i na opiekunów osób dorosłych. Także jest to wielka niesprawiedliwość. Ciągle mamy nadzieję, że to się zmieni.
Pani Anno, dziękujemy dzisiaj serdecznie za rozmowę. Życzymy wszystkiego dobrego w dniu tego święta, ale przede wszystkim tego, żeby wasza sytuacja się zmieniała i żeby to państwo jednak wami się bardziej interesowało i bardziej opiekowało, żebyście czuli to wsparcie. Anna Nowak, prezes Stowarzyszenia na Rzecz Dzieci i Dorosłych z Mózgowym Porażeniem Dziecięcym Żurawinka, była naszym gościem. Dziękujemy pani serdecznie za rozmowę.
Bardzo dziękuję, pozdrawiam i życzę wszystkiego najlepszego i dużo zdrowia i sił wszystkim opiekunkom i opiekunom.
Dziękujemy serdecznie, przyłączamy się do tych życzeń. Ja państwu dziękuję serdecznie za uwagę i zachęcam państwa, by pozostać z Wieczorem WTK. Do zobaczenia.